Ten niezwykły eksperymentalny samolot osiąga prędkość Mach 10, czyli 10 razy większą niż dźwięk i równą niemal 12 tysięcy km na godzinę. Można w nim przemierzyć całą szerokość Stanów Zjednoczonych w 25 minut. Ale nigdy nie wsiądziesz na jego pokład, bo pochodzi on z filmu Top Gun Maverick z Tomem Cruise'em. Taka maszyna nie istnieje w prawdziwym życiu. Najszybsze obecnie samoloty pasażerskie Boeing 777 i Airbus 380 rozpędzają się do nieco ponad 1000 km na godzinę. To 20% wolniej niż prędkość dźwięku. A przecież w latach 60. obiecywano nam, że w XXI wieku transport naddźwiękowy będzie codziennością. Gdzie są futurystyczne samoloty jak Concorde, zdolne przemierzyć Atlantyk w kilka godzin? Niestety, dopadła je naddźwiękowa klątwa. Może nie wierzysz w coś takiego, ale po wysłuchaniu historii tych maszyn z pewnością zmienisz zdanie. Dlaczego więc latamy tak wolno, zamiast pędzić szybciej od dźwięku? Zbudowanie samolotu pod tak szybkie podróże jest szalenie trudne, nawet przy dostatku zasobów. A dlaczego? W 1947 roku pilot amerykańskich sił powietrznych Chuck Yeager jako pierwszy przełamał barierę dźwięku na eksperymentalnym Bell X-1. Była to tak naprawdę skrzydlata rakieta, którą wyrzucono z bombowca. W następnej dekadzie wojsko stworzyło wiele naddźwiękowych prototypów, ale dopiero w latach 60. pojawiły się technologie, które umożliwiły testowanie choć częściowo sprawnych maszyn. A CIA jako pierwsza ustawiła się po nie w kolejce. Samolot zwiadowczy stworzony na zamówienie agencji był imponujący nawet na tle współczesnych. Używali go nawet komiksowi i filmowi X-Meni. To jedyny w swoim rodzaju SR-71 Blackbird, prawdziwy koszmar Sowietów. Wzbijał się na wysokość 26 km, czyli 3 razy wyżej od Mount Everest, a przy tym trzykrotnie przekraczał prędkość dźwięku. Nie mógł go doścignąć żaden pocisk, ale miało to bardzo wysoką cenę. Podczas pierwszych lotów po rozpędzeniu się do prędkości Mach 3 prototypy Blackbirda nagrzewały się do ponad 300 stopni. Stany Zjednoczone nie posiadały stopów metali, które byłyby jednocześnie odporne na wysokie temperatury i na tyle lekkie, by uniknąć problemów z przyspieszeniem. Taką rolę spełniał jedynie tytan, ale wydobywano go wyłącznie w Związku Radzieckim.
CIA musiała więc stworzyć cały łańcuch firm fasadowych, które przez kilka lat kupowały surowce od moskiewskiego rządu i przy okazji go szpiegowały. Jednak po wydaniu fortuny na odpowiednie tworzywo, inżynierowie zdali sobie sprawę, że żaden naddźwiękowy samolot, który z niego zbudują, nie będzie w pełni niezawodny. Po podgrzaniu tytonowa powłoka zbytnio się rozszerzała, co wymuszało pozostawienie wielkich szczelin między jej płytami. W efekcie SR-71 wyleciał z zakładu, przeciekając i zalewając glebę JP-7 wysoce toksycznym paliwem do silników turboodrzutowych. Luki uszczelniły się dopiero ze wzrostem prędkości i rozgrzaniem. Innym problemem było delikatne poszycie kadłuba, które uszkodziłby nawet upuszczony przypadkiem klucz. Mało tego, mimo bezbłędnego serwisowania samolotu, drobna awaria jednego z silników przy prędkości Mach 3 doprowadziła do katastrofy. Mowa o locie testowym z 25 stycznia 1966 roku, kiedy Blackbird rozpadł się w powietrzu tak szybko, że załoga nie zdążyła nawet się katapultować. Dwóch mężczyzn zostało wyrzuconych na dużej wysokości. Pilot Bill Weaver zemdlał, ale w porę odzyskał przytomność i otworzył spadochron. Jednak inżynier pokładowy Jim Zwayer, uderzając w kokpit, skręcił kark i zmarł. O ile zaś wojskowi byli gotowi ryzykować życie dla zdjęć radzieckich baz, zwykli pasażerowie lotów naddźwiękowych oprócz bezpieczeństwa wymagali też komfortu. Podczas gdy Stany Zjednoczone testowały Blackbirda, po drugiej stronie Atlantyku powstawał iście rewolucyjny projekt. Na początku lat 60. brytyjscy inżynierowie odkryli, że kluczem do bezpieczeństwa superszybkich lotów jest specjalnie skonfigurowane skrzydło typu Delta. Było ono wręcz stworzone do dużych prędkości, a przy niskich zapewniało stabilność. Co więcej, można je było produkować z łatwo dostępnych materiałów. Tak też zrodził się francusko-brytyjski projekt Concorde. Szacowano, że prace nad samolotem pasażerskim zdolnym do latania dwa razy szybciej niż dźwięk będą kosztować 140 milionów dolarów. Ale gdy rozpoczęto realizację idei, wydatki zaczęły szybko rosnąć. Tradycyjne elementy sterowania, takie jak lotki, okazały się nieskuteczne przy przekroczeniu bariery dźwięku, więc trzeba było opracować specjalny system trymowania paliwa, by przesunąć środek ciężkości. A jako że nawet rekordowy refleks nie wystarczałby do ręcznego sterowania przy prędkości Mach 2, jednocześnie kontrolując cztery silniki, zadania te musiał przejąć drogi komputer pokładowy.
Autopilot nie był jednak zdolny do lądowania ani kołowania, a załoga ze względu na wydłużony aerodynamiczny kształt kadłuba miała bardzo ograniczony widok. W związku z tym przednią część kokpitu przekształcono w złożoną, wysuwaną konstrukcję z ruchomymi oknami. Te i dziesiątki innych innowacji zwiększyły koszt projektu do zawrotnej kwoty 1 440 000 000 dolarów. To 10 razy więcej niż przewidywano. Ale dla Francji i Wielkiej Brytanii prestiż miał większą wartość. Zwłaszcza że koszty miały zwrócić się z nawiązką wraz z oddaniem Concorda do komercyjnego użytku. Nikt się nie spodziewał, że problemów będzie coraz więcej, jak gdyby projekt ten był przeklęty. Podobne nieszczęścia spotykały supersamoloty z różnych epok. I to od razu po ich stworzeniu. Gdy transport naddźwiękowy był tylko wymysłem science fiction, wybitny amerykański konstruktor lotniczy Howard Hughes marzył o zaprojektowaniu największej na świecie łodzi latającej. Miała mieć 8 potężnych silników śmigłowych i przewozić 750 żołnierzy lub 2 czołgi Sherman. Na początku II wojny światowej rząd USA przeznaczył na produkcję Hughes H-4 Hercules olbrzymią sumę 13 milionów dolarów, co po uwzględnieniu inflacji daje równowartość 240 milionów. Jednak trudny ekonomicznie czas wojny zmusił konstruktora do zmontowania samolotu o prawie 100-metrowej rozpiętości skrzydeł z drewna. Z tego powodu maszynę prześmiewczo nazywano świerkową gęsią albo latającym tartakiem. Co więcej, Hughes był perfekcjonistą, więc stale próbował ulepszać swoje dzieło. Z czasem inżynierowie stracili wiarę w projekt, bo nie mogli go ukończyć. Mimo wszystko 2 listopada 1947 roku Herkules wzbił się w przestworza. Te 26 sekund stanowiło triumf Hughesa i jedyny lot odbyty przez świerkową gęś. Po zwycięstwie nad Japonią olbrzymi wodnosamolot przestał być potrzebny. Po testach trafił prosto do kolekcji swego twórcy. Sowieci również ulegali gigantomanii. Pod koniec lat 80. potrzebowali ciężkiego samolotu transportowego do przenoszenia wahadłowców Buran i potężnych rakiet kosmicznych. Ale tam, gdzie NASA zadowoliła się modernizacją Boeinga 747, projektantów z zakładu Antonow poniosła ambicja. W zaledwie 3,5 roku opracowali supersamolot AN-225 z 6 silnikami odrzutowymi pod skrzydłami o rozpiętości niemal 90 metrów. Rekordowa maszyna odbyła jednak tylko kilka lotów demonstracyjnych. Program kosmiczny Moskwy upadł wraz ze Związkiem Radzieckim, a samolot trafił w ręce niepodległej Ukrainy. Po 10 latach bezczynności rząd postanowił zmodyfikować go pod przewóz ciężkich i dużych ładunków, takich jak turbiny elektrowni. Sam transportowiec otrzymał nową nazwę – Mrija, czyli po polsku marzenie. I rzeczywiście, Ukraińcy mogli tylko pomarzyć, że tak niepraktyczny samolot kiedykolwiek się zwróci. Aby odbyć długodystansowy lot, choćby nad oceanem, maszyna potrzebowała 300 ton paliwa, które uzupełniano półtora dnia. Ze względu na ogromną masę i długi start, niewiele lotnisk na świecie mogło przyjąć tego olbrzyma, przez co większość czasu spędził w bazie niedaleko Kijowa. To właśnie tam, już w pierwszych dniach rosyjskiej inwazji na Ukrainę w lutym 2022 roku, wojska Putina uderzyły w Mriję. Prezydent Zełenski obiecał odbudowę transportowca, ale nie wiadomo jeszcze, kto będzie skłonny zainwestować miliony dolarów w imponujący, ale niepraktyczny supersamolot. Kwestia finansowania była również problematyczna dla twórców Concorda. Kiedy stało się jasne, że w ciągu jednego lotu transatlantyckiego ten niezwykle drogi samolot zużyje 89 tysięcy litrów paliwa, przewożąc zaledwie 100 pasażerów, największe firmy lotnicze wycofały wszelkie zamówienia. Każdy wolał Boeingi i Airbusy, które może i nie latały z naddźwiękową prędkością, ale zużywały 3 razy mniej paliwa. W 1973 roku wybuchł jeszcze kryzys naftowy, który spowodował czterokrotny wzrost cen ropy. Ostatecznie w 1976 roku do służby weszło tylko 14 Concordów, wyłącznie w liniach lotniczych Wielkiej Brytanii i Francji, które nie miały innego wyboru. Bilet w obie strony przez Atlantyk kosztował pasażerów aż $1500, co współcześnie odpowiada aż 7000. Na tym jednak nie koniec nieszczęść. Kilka miesięcy po szeroko reklamowanym starcie Concorda Kongres zakazał im lądowania na terytorium USA. Powodem był potwornie głośny grom dźwiękowy wytwarzany przez każdy samolot po przekroczeniu bariery dźwięku. Nawet na dużej wysokości uderzał on w budynki w promieniu 50 kilometrów, wybijając szyby w oknach.
W końcu udało się jednak wynegocjować lądowanie w Stanach, ale tylko w porcie Waszyngton Dulles. Jednocześnie zabroniono pilotom przekraczania prędkości dźwięku nad zamieszkałymi obszarami. Podobny zakaz wprowadziło też kilka państw europejskich, więc ledwie rok po debiucie samolot mógł wykorzystać swoją naddźwiękową funkcję tylko nad Atlantykiem. Ale mimo tych ograniczeń i nieopłacalności projektu, twórcy kontynuowali sprzedaż biletów, przekonując, że przyszłość lotów pasażerskich należy do Concorda. Był to w końcu jedyny komercyjny samolot, który pozwalał zobaczyć przez okna krzywiznę Ziemi, a nawet gonić za zaćmieniem słońca, które zamiast paru minut widoczne było całą godzinę. Concorde nie był przystępny cenowo, ale za to ekskluzywny. Dlatego też, gdy w 1996 linie lotnicze czterokrotnie podniosły ceny biletów, kabiny naddźwiękowych maszyn zapełniły się jak nigdy dotąd. Podróżowali nimi głównie celebryci i politycy, którzy takim lotem chcieli podkreślić swój status. A przez 30 lat służby samoloty te nie uległy ani jednej katastrofie. Wydawało się, że klątwa została zdjęta, a transport naddźwiękowy będzie nowym standardem luksusu. Lecz ku zdumieniu wszystkich marzenie zostało rozwiane. Każdy podobny samolot spotkał przykry los. Legendarny zwiadowca SR-71 zdobył dla CIA wiele cennych danych i pozostał niedościgniony dla wrogich pocisków. Jednak 12 z 32 zbudowanych maszyn uległo wypadkom. Ten model Blackbirda okazał się tak niebezpieczny, że w 1999 roku amerykański rząd wysłał pozostałe egzemplarze do muzeów. Zastąpić je miał nowy SR-72, zdolny do osiągania prędkości Mach 6, ale z nieznanych przyczyn zrezygnowano z jego budowy. Niedoszły supersamolot odbył swój jedyny lot jako atrapa w filmie Top Gun Maverick, gdzie zresztą został zniszczony. Jednak w historii lotnictwa cywilnego był jeszcze jeden naddźwiękowy samolot, który próbował zdetronizować Concorda, co okazało się tragiczne w skutkach. Ostatniego dnia 68 roku, 2 miesiące przed pierwszym lotem testowym Concorda, w powietrze wzbił się radziecki Tupolew Tu-144.
Sowieci za jego sprawą chcieli wykazać się na tle Francji i Wielkiej Brytanii. Naddźwiękowy Tupolew prędkość Mach 2 osiągał dzięki znacznemu zużyciu paliwa, choć nie w tej kwestii Związek Radziecki chciał prześcignąć rywali. Super szybkim lotem Tu-144 mogło cieszyć się 150 osób, choć w znacznie skromniejszych warunkach niż 100 pasażerów Concorda. Sowieci woleli jednak przemilczeć najbardziej krytyczne różnice. W tamtych czasach Moskwa była bardzo opóźniona przemysłowo w stosunku do Zachodu, a tam gdzie Concorde chwalił się nową technologią, Tupolew wykorzystywał starą. Najtrudniejsze dla konstruktorów było odwzorowanie złożonego sterowania silnikiem przypisanego do komputera. Nieoptymalne rozwiązania spowodowały, że radziecki odpowiednik był o 20 ton cięższy od swojego konkurenta. Aby choć trochę zwiększyć siłę nośną Tupolewa, dodano mu nawet małe, chowane wąsy. Ale i on nie uniknął klątwy. 3 czerwca 1973 roku podczas międzynarodowych pokazów lotniczych w porcie Le Bourget Sowieci wysłali swoich pilotów, przekazując im instrukcje, jak wywrzeć wrażenie na tyle efektywnie, by radzieckie samoloty skradły Concordom wszystkich klientów. Załoga miała wykonywać specjalne manewry, dotknąć pasa startowego jak przy lądowaniu, a moment później ponownie wzbić się w powietrze i wykonać imponujący zwrot. Jednak gdy Tu-144 wychodził z silnego pikowania, rozpadł się na kawałki. Jego płonące odłamki spadły na pobliskie miasto Goussainville, przez co oprócz 6 członków załogi zginęło jeszcze 8 mieszkańców. Ale co najdziwniejsze, przyczyna katastrofy do dziś nie jest znana. To naprawdę wygląda na klątwę. Tak czy siak, mimo bolesnego ciosu dla renomy Sowietów, Tu-144 wprowadzono do radzieckich linii lotniczych. Pod koniec lat 70. w ciągu pół roku kilka samolotów przewiozło nawet pasażerów, ale liczne problemy techniczne wymusiły serię modyfikacji i testów, z których projekt już się nie podniósł. Concorde pozostał bezkonkurencyjny, ale pewnego dnia i on musiał zejść na ziemię. 25 lipca 2000 roku odbył się lot 4590 z Paryża do Nowego Jorku. W momencie, gdy Concorde ruszył z pasa startowego, jego lewy silnik nagle zaczął płonąć. Załoga próbowała lecieć dalej, korzystając z pozostałej trakcji, ale kilka minut później naddźwiękowy samolot rozbił się o hotel w Gonesse na przedmieściach Paryża. Stało się to kilka kilometrów od miejsca tajemniczej katastrofy Tu-144.
Straszliwy wypadek pozbawił życia wszystkich 100 uczestników lotu i 4 miejscowych. Świat zamarł w przerażeniu. Czy luksusowe samoloty, chwalące się wysokim stopniem bezpieczeństwa, ukrywały zabójczą wadę, jak wszystkie inne naddźwiękowe maszyny? Loty Concorde zostały wstrzymane do czasu zakończenia śledztwa, a to, co znaleziono, zszokowało nawet weteranów. Brytyjczycy i Francuzi poświęcili spore środki, by czym prędzej odkryć przyczynę tragedii na paryskim lotnisku. Pierwszą myślą była oczywiście awaria silnika, zwłaszcza że kapitan lotu 4590 Christian Marty opóźnił start, by umożliwić technikom wymianę uszkodzonego wału napędowego drugiego silnika, który później się zapalił. Gwałtowny spadek przyczepności może mieć śmiertelne skutki, szczególnie blisko Ziemi. W 2015 roku na Tajwanie lot towarowy TransAsia 235 rozbił się o most chwilę po tym, jak wyruszył, głównie z powodu awarii silnika. Do katastrofy doprowadziło jednak coś innego. Załoga przypadkiem wyłączyła działający silnik zamiast tego uszkodzonego. Ale w przypadku Concorde zepsuł się nie jeden, lecz dwa silniki naraz. Prawdopodobieństwo takiego zdarzenia jest nieskończenie małe. Z tego powodu rozważono opcję przeciążenia podczas startu. Rzeczywiście, niemieccy turyści wypełnili bagażniki aż po brzegi, więc kapitan nakazał wlać do zbiorników więcej paliwa niż zwykle. Podobna sytuacja z 20 grudnia 2016 roku przyczyniła się do katastrofy lotu Aerosucre 157. Na kolumbijskim lotnisku Puerto Carreño przeładowano Boeinga 747 do tego stopnia, że samolot nie zdołał nabrać wysokości i rozbił się blisko pasa startowego. Nie ustalono jednak, ile dodatkowych kilogramów załoga zabrała na pokład, bo wszystkie dokumenty spłonęły. Z kolei u rozbitego Concorda szybko określono dokładne przeciążenie. 810 kilogramów. To tylko 3% całkowitego obciążenia, czyli zbyt mało, by przeciążyć dwa silniki. Zaczęto więc mówić o błędzie pilota. Start i lądowanie to najtrudniejsza część każdego lotu, a w naddźwiękowym Concordzie dodatkowym utrudnieniem było skrzydło typu Delta. Jeden błąd załogi w krytycznym momencie mógł doprowadzić do tragedii.
Tak właśnie stało się z lotem National Airlines 102 w kwietniu 2013. Boeing 747 był świetnie przystosowany do startu, ale piloci, opuszczając port Bagram w Afganistanie, zbyt mocno podskoczyli. Doszło do widowiskowej eksplozji, w której zginęło wszystkich 7 członków załogi. Ale piloci za sterami Concorda byli ekspertami w obsłudze naddźwiękowych samolotów. Nawet przesłuchiwani świadkowie twierdzili, że start odbył się pod normalnym kątem. Po odrzuceniu wszystkich głównych wersji, śledczy z przerażeniem stwierdzili, że zostało tylko jedno logiczne wyjaśnienie. Krytyczna wada w konstrukcji Concorda. Ale przecież żadna usterka nie mogła wyjaśnić jednoczesnej awarii dwóch silników. Co więcej, z zeznań świadków wynikało, że te zapaliły się jeszcze przed startem samolotu. Wyglądało to tak, jakby za katastrofę odpowiadała jakaś zewnętrzna siła. Po miesiącach poszukiwań śledczy przedstawili ostateczną wersję, która zadziwiła cały lotniczy świat. Oto główny powód, dla którego nie latamy dziś naddźwiękowymi samolotami. Ten mały pasek spadł z silnika starego śmigłowca Douglas 10 i trafił na pas startowy Concorda. A potem nastąpił niewiarygodny łańcuch zdarzeń rodem z filmów Oszukać przeznaczenie. Podczas startu naddźwiękowy samolot najechał na ten pasek przednią oponą, a jedno z jego kół pękło. Gumowy fragment wleciał prosto do podskrzydłowego zbiornika paliwa. Doszło do wycieku, który wkrótce zapalił 2 z 4 silników, a jako że załoga nie wpadłaby nawet na taki zbieg okoliczności, ich standardowe działania w przypadku zwykłego pożaru, nie biorąc pod uwagę wycieku paliwa, tylko pogorszyły sytuację. Po śledztwie producenci Concorda szybko wymienili opony podwozia we wszystkich samolotach i zabezpieczyli zbiorniki paliwa. Ponad 2 lata po katastrofie zmodernizowana maszyna znów wyleciała z pasażerami w przestworza, a za nią podążyły kamery telewizyjne, by odzyskać publiczne zaufanie. Ta znakomicie przygotowana kampania miała tylko jeden problem. Odbyła się nie kiedy indziej jak rankiem 11 września 2001 roku. Akurat w dniu zamachu na World Trade Center w Nowym Jorku. Rozumiesz już pewnie, czemu mówię o klątwie. Jak inaczej wytłumaczyć tyle zbiegów okoliczności? Atak terrorystów odcisnął piętno na całym lotnictwie cywilnym, ale Concorde ze swoją luksusową renomą ucierpiał najbardziej. Firmy lotnicze, które go użytkowały, musiały przecież ciąć koszty. Ostatni lot Concorda przez Atlantyk odbył się 26 listopada 2003 roku.
Od tego czasu żaden naddźwiękowy samolot pasażerski nie wzbił się w powietrze. Ale czy to naprawdę koniec? Od 2017 firma Boom Supersonic zbiera fundusze na konstrukcję naddźwiękowego samolotu pasażerskiego nowej generacji, Overture. Ma on latać na ekopaliwie, osiągając prędkość Mach 1,7, czyli dwukrotnie szybciej od współczesnych Boeingów i Airbusów. Co prawda nie przewiezie tylu pasażerów co Concorde, bo między 65 a 80. Ale w 2022 linia American Airlines złożyła zamówienie na 20 takich samolotów, a nie zbudowano jeszcze ani jednego. Inżynierowie ze startupu planują testy na rok 2026. Trzeba przyznać, że na filmie promocyjnym Overture wygląda bajecznie. Ale co z gromem dźwiękowym, który przysporzył kłopotów twórcom Concorda? No cóż, nie znamy jeszcze kluczowych szczegółów projektu. A ty jak uważasz? Czy warto znów powierzyć ludzkie życie naddźwiękowym samolotom? A może lepiej pozostawić tak ekstremalne loty wojsku i Tomowi Cruise'owi?